Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam do Was ogromną prośbę. Chciałem Wam w tym materiale krótkim wyjaśnić, co to jest. Co to jest za książka, po co ktoś napisał prawie 200 stron. Więc proszę zostańcie, posłuchajcie, bo to się tyczy wszystkich Was. Kochani, wiecie doskonale, że ja tworzę dużo treści, nie tylko rolniczych, ale tu na poziomie chociażby YouTube'a czy czasami Facebooka, treści związanych z gospodarką, ponieważ bardzo boli mnie to jako człowieka, który żyje w tym kraju, który ma w tym kraju dzieci, który chciałby normalności. Boli mnie to, co się dzieje, co nadchodzi. Boli mnie to bardzo mocno, że my nie reagujemy, że jako społeczeństwo uwielbiamy spać, uwielbiamy udawać, że coś nas nie dotyczy, bo taka jest prawda. Doskonale wiecie, że w ostatnim czasie bardzo dużo moich ostrzeżeń, prognoz się sprawdziło. Mimo że pojedyncze osoby hejtujące mówiły, że to nic nie da, no daje niestety, dlatego że prawda jest jedna. Jeżeli ja coś wam ogłaszam, nagłaśniam, informuję, to po to, żebyście wiedzieli i się przygotowali, że coś się po prostu wydarzy. Tak było z tematami materiałów z Ukrainy, tak było z tematami zmian przepisów w Unii Europejskiej i tak jest teraz. Kochani, w tle moich wszystkich rozmów, materiałów, które tworzę dla was, powiedzmy, że bardzo dużo się starałem, żeby zrobić jedną rzecz, żeby móc nagłośnić prawdę na temat, uwaga, tego Zielonego Ładu. Bardzo dużo mnie to kosztowało, jeżeli chodzi o czas, o starania, o pracę, żeby głos nas, czyli ludzi z rolnictwa, wyszedł bardzo mocno na powierzchnię w sposób niecenzuralny, w sposób niezamknięty w puszce, tylko w sposób prawdziwy. Co to jest? To jest to. To jest raport stworzony przez ekspertów dotyczący Zielonego Ładu i tego, co się w Polsce wydarzy, gdy Zielony Ład w Polsce zostanie całkowicie przyjęty. To ma prawie 200 stron. Pisało to kilkanaście osób, profesorowie, doktorzy, magistrzy. W tym całym dokumencie jest moje kilkadziesiąt stron. Jako ekspert z sektora rolniczego jestem odpowiedzialny za raport, a dokładniej za jego część dotyczącą rolnictwa i sektora rolno-spożywczego. Tutaj jest kilkaset godzin mojej pracy. I w tym materiale, w tym dokumencie wskazuję, co się wydarzy w naszym sektorze, Gdy Zielony Ład zostanie przyjęty w oparciu o założenia, które dzisiaj są nam znane. Zaznaczam, są nam znane, ponieważ nie wiem, czy macie Państwo pojęcie, że z poziomu urzędowego, z poziomu urzędasów, Zielony Ład jest tak poukrywany na stronach Parlamentu Europejskiego, że nie ma czegoś takiego, że wy sobie wejdziecie, klikniecie klawisz w internecie poprzez komputer czy telefon i pobierzecie sobie wszystko, co jest związane z Zielonym Ładem, co będzie wprowadzone. Jest to tak mocno ukryte w wielu miejscach, żebyście nigdy nie dowiedzieli się, co tak naprawdę ma się wydarzyć. Ja sam poświęciłem kilkadziesiąt godzin tylko na znajdowanie materiałów źródłowych, czyli co na poziomie Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego jest zapisane, co się ma wydarzyć także w Polsce, no bo przypomnę, że w całej Unii Europejskiej. I teraz powiecie, panie Czarku, po co to wszystko? Po to, że ten raport jest dokumentem apolitycznym, a pisali go tylko i wyłącznie poszczególni eksperci z poszczególnych sektorów. Ten dokument ma za zadanie tylko jedną rzecz: otworzyć nam Polakom oczy. Ja tutaj napisałem swoje strony, przelałem tam swoją wiedzę, swoje prognozy, swoje spostrzeżenia, obserwacje, żeby nikt nie mógł w Polsce powiedzieć, że gdyby on wiedział, że Zielony Ład nas wypierdoli w kosmos, to on by się na to nie zgodził. Każdy, kto przeczyta ten dokument, każdy, będzie w stanie bezdyskusyjnie wiedzieć, co się wydarzy. Przypomnę, każdy. Teraz po co to wszystko? Po to, żeby rozpocząć w Polsce dyskusję i uświadomić naród, który po prostu po ludzku śpi, co nadchodzi, co się wydarzy. Ten walec to nie jest walec do klusek, tylko to jest walec ogromny, budowlany, ciężki, wielotonowy, który na nas wiedzie i nas jako gospodarkę przewalcuje. To nie uderzy tylko w rolnictwo, ale uderzy w każdego z nas. W pokolenie naszych dzieci, w pokolenie nas samych i w pokolenie naszych rodziców, czyli pokolenie seniorów. Dlaczego? Bo eksperci, którzy się tu wypowiadają w tym dokumencie, w sposób bardzo przemyślany, tak samo zresztą jak ja, przeanalizowali to, co jest dzisiaj wiadomo. Pewne prognozy idzie wysnuć i wierzcie mi, idzie pewne rzeczy przewidzieć bez bycia jasnowidzem czy wróżką. Ten dokument został zaprezentowany w Karpaczu na forum ekonomicznym na początku września 2024 roku, bo ktoś będzie tego słuchał, to żeby wiedział, kiedy to było. Po co? Po to, żeby otworzyć ludziom oczy. Po to, żeby po prostu zwyczajnie nikt nie mówił, że nie wie, o co chodzi. I dzisiaj was proszę o jedno. Proszę was o to, żebyście pobrali ten dokument i żebyście po prostu zwyczajnie go przeczytali. Nie tylko tą moją część, która jest że tak powiem, skupiona na rolnictwie i na sektorze rolno-spożywczym, ale na całości. To jest właśnie ten mój wkład, o którym mówiłem, że ja swoje będę robił. I tutaj prośba do moich ulubionych dwóch, trzech hejterów, którzy zawsze dają znak, że żyją. Zanim następnym razem napiszecie, że ja robię wszystko dla poklasku, bądź robię tak naprawdę coś tylko dla zasięgów, to miejcie świadomość, że to, że ja o czymś nie mówię, nie znaczy, że ja nie działam. Bo ten dokument jest, a dokładniej ta moja część, jest pierwszą w historii polskiego rolnictwa częścią, czy fragmentem, może nie częścią, ekspertyzą napisaną niezależnie przez rolnika, która wypłynęła bardzo wysoko, została bardzo głośno opublikowana. To nie jest dokument ocenzurowany, moich treści nikt nie przestawiał, bo to był mój warunek, że ma to wejść w formie, nazwijmy to, takiej, jak ja stworzyłem. Po co? Po to, że uważam, że właśnie takie właśnie działania mają większą siłę niż niestety nasze trudne i delikatnie mówiąc okupione wielkim wysiłkiem chociażby protesty rolnicze na drogach. Dzisiaj doskonale wiemy, że protesty nas, rolników, jeżdżenie po drogach ciągnikami, że nic to nie dało. Wszyscy nas olali totalnie. A teraz jaki jest cel? Cel jest bardzo prosty. Na stronie, a dokładniej w aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy, każdy z Was, kto aplikację ma, jak ktoś nie ma, to proszę niech zainstaluje. Jest wpis, jest okładka właśnie z tym Zielonym Ładem. I w tym wpisie każdy z Was może pobrać ten dokument i proszę, żebyście to zrobili, przeczytali i nacisnęli na, uwaga, lokalnych działaczy, samorządowców i nie tylko. Po co? Ponieważ my jesteśmy bardzo dużą częścią gospodarki, jesteśmy sektorem rolniczym i ważne jest, żebyśmy nacisnęli na radnych, na wójtów, na ludzi, którzy pracują w jednostkach samorządowych, takich jak powiat, na jednostki takie jak, uwaga, izby rolnicze. Po co? Żeby nikt z nich nie mógł powiedzieć, że on nie wiedział, bo gdyby on wiedział, to on by już dawno ten ład zablokował. A po co to wszystko? Po to, że w świetle prawa i polskiego, i europejskiego, my jako Polska możemy wypowiedzieć Zielony Ład jako dokument. Możemy się na to po prostu nie zgodzić. Zaznaczam, będąc cały czas w Unii Europejskiej. Uważam, że jest jeszcze na to czas, jeszcze nie jest za późno. Za późno na co? Na to, żeby mieć normalność w Polsce, w rolnictwie, w żywności, w gospodarce. Po co to wszystko? Po to, że tylko taka walka ma sens. Bo to jest walka o normalność. Jak myślicie, że co ja to zrobiłem dla jaj? To? Że te moje wypociny tutaj, te analizy i tak dalej, to są po to, żeby co?
Po to, żeby Polacy znali prawdę. Pamiętajcie, że, tak jak zawsze wam powtarzam, nie ma czegoś takiego jak teoria spiskowa. To samo tutaj nie ma czegoś takiego jak eurosceptyk. Każdy odrobinę myślący człowiek wie doskonale, że można być za czymś lub przeciw pod wpływem różnych argumentów. I ja zawsze powtarzam, nigdy nie byłem i nie jestem eurosceptykiem, nie jestem euroentuzjastą, jestem realistą. Patrzę na to, co się nam opłaca, jako gospodarce całej, jako rolnictwu również. I to jest głos nie eurosceptyczny, to jest głos fachowców. To, że tu nie ma pochwał Zielonego Ładu, to nie jest moja wina. To jest wina pieprzonych urzędasów z Unii Europejskiej, którzy mają w dupie to, żeby dzięki temu dokumentowi, a finalnie dzięki całemu Zielonemu Ładowi żyło się w Europie lepiej. Absolutnie nie. Pamiętajcie, że gdyby Zielony Ład był dobry, był dobrym pomysłem dla gospodarki i dla rolnictwa, to ja prawdopodobnie napisałbym też część dedykowaną, poświęconą rolnictwu, ale bym wtedy pochwalił pewne rozwiązania, że to jest dobre, bo to, dobre, bo to, dobre, bo to. Jaki jest problem chwalić mądre rzeczy? Żaden. Tylko problem jest jeden. Zarówno w Polsce za poprzedniej i obecnej władzy nie ma co chwalić, tak samo w Europarlamencie. Ja bym bardzo chciał coś pochwalić. Tylko gdy robię swoje analizy, swoje prognozy, swoje statystyki, to widzę, że nie ma co chwalić. Zatem, kochani, zadanie ode mnie dla Was. Jeżeli macie już apkę Hektar Wiedzy, to tam będzie wpis i pod wpisem znajdziecie dokument do pobrania. Pobierzcie, możecie wydrukować i przeczytajcie. Jeżeli nie macie, to przypominam, pobranie aplikacji po to, żeby pobrać ten dokument, jest darmowe, nic Was nie kosztuje. Załóżcie sobie konto i pobierzcie, bo w ten sposób wiem, że to jest wiarygodne źródło. Wiem, że po prostu możecie to pobrać w formie niezruszonej, tak jak to powinno widnieć u Was. Czemu to ważne? Bo jeżeli kilka milionów Polaków się dowie, jaka jest prawda, to będzie nam się łatwiej przed dziadostwem wybronić. Ja Wam przypomnę jeszcze taką kwestię, bo o tym się nie mówi, ale wiecie, że według statystyk robionych w ostatnich 4 miesiącach w Polsce mniej niż 10% Polaków popiera Zielony Ład. A wiecie, co to znaczy? To znaczy, że idąc zasadami demokracji, gdzie przyjmujemy zawsze, że większość ma rację, powinniśmy dzisiaj zrobić jedną, dwie, trzy debaty i Zielony Ład mamy z głowy. Tylko trzeba ruszyć tyłek. Bo ja też poświęciłem masę czasu, prywatnego czasu, żeby ten dokument stworzyć, tą moją część. Zrobiłem to po to, żeby każdy z Was znał prawdę. Nie jedną z wersji, bo prawda nie ma wersji. Jest prawda i fałsz, nic innego tutaj nie ma. Ja w tym dokumencie zawarłem swoje prognozy, swoje obserwacje, analizy i spostrzeżenia i wyciągnąłem wnioski. I niestety prawdopodobnie, tak jak wszystkie poprzednie rzeczy, które Wam mówiłem jako ostrzeżenia, to dziadostwo również się ma szansę ziścić, co nie jest dobre dla nas. Więc dzisiaj, kochani, nie rozgaduję się więcej, pamiętajcie. Ten dokument jest ekspertyzą fachowców. W tym dokumencie, jest kilkadziesiąt stron mojej wiedzy, analizy, obserwacji na temat tego, co się w Polsce wydarzy, gdy wejdzie Zielony Ład w takiej formie, którą się już znaleźć, odszukać w dokumentach, co się wydarzy w naszym sektorze, sektorze rolniczym i rolno-spożywczym. Bardzo bym chciał, żeby każdy z Was ten materiał udostępnił, żeby jak najwięcej Polaków się o tym dowiedziało. Ponieważ ja wiem, że tu, w tej części, którą napisałem, jest 100% prawdy, bez żadnego mataczenia. Teraz dalej trzeba iść, doprowadzić za wszelką cenę do tego, żeby w mediach głównego nurtu zaczęto o tym rozmawiać, zaczęto o tym dyskutować, żeby walnięto pięścią w stół i powiedziano stop. Dalej nikt już nie wejdzie, nie pójdzie, bo my tego dziadostwa po prostu nie chcemy, bo to nas zrujnuje gospodarczo. I niezależnie od tego, kim jesteście z zawodu, czy rolnikiem, czy przedsiębiorcą, czy budowlańcem, czy spawaczem, czy panią, która tworzy arcydzieła z kwiatów, w każdego z nas to uderzy, bo Zielony Ład już w nas uderza. Widzimy doskonale, co się dzieje z cenami energii, a to jest dopiero początek. My nawet nie wyszliśmy na pierwsze 10 stron tego dokumentu, jeżeli chodzi o to, co się wydarzy. I możecie to odbierać jako straszenie, a ja was ostrzegam. Ja, Cezary Wincenciak, ja hektar wiedzy, ja Polak z krwi i kości, który chce normalności dla was, dla siebie i dla moich dzieci. I interesuje mnie tylko i wyłącznie mój kraj, bo tu się urodziłem, tu bym chciał umrzeć i tu chcę normalności. I proszę was o to samo. Walczmy o normalność. Pobierzcie dokument z aplikacji z Hektar Wiedzy, udostępnijcie, przeczytajcie i naciskajcie na swoich lokalnych ludzi, na zebraniach z sołtysami, z wójtami, bo jeszcze nie jest za późno. Naprawdę jeszcze nie jest za późno. Proszę was, działajmy razem. Przypominam dla wszystkich nowych rolników, którzy nie do końca wiedzą, czym jest Hektar Wiedzy, którzy chcieliby dołączyć, proszę przypominam, kochani, Hektar Wiedzy dzisiaj to jest największa w Polsce grupa zrzeszonych rolników właśnie w hektarze wiedzy. Co znaczy największa? 550 tysięcy hektarów. Tyle razem już liczy całe to grono Hektar Wiedzy. Hektarowcy tyle razem stanowią. Jeżeli chcecie wy też dołączyć do tej grupy, to przypominam, możecie zrobić to na dwojaki sposób. Pierwszy sposób, pobieracie aplikację o nazwie Hektar Wiedzy, zakładacie konto i ruszacie. Drugi sposób, wchodzicie na domenę na hektarwiedzy.pl przez komputer i zakładacie konto i ruszacie. Kochani, każdy z Was może dołączyć. Jak będzie coś, czego nie rozumiecie, a chcecie mieć dostęp do prawdziwej wiedzy, takiej nie na 100, ale na 1000% niezależnej, czyli tego, co ja robię dla Was, to przypominam, wystarczy prosty SMS o treści Hektar Wiedzy na numer 696 088 778.